Siema, ja jestem Marcel Marcelo i dzisiaj sobie otworzę saszetki Super Zings serii trzeciej, jak widzicie. Mam tu kolejne saszetki Super Zings serii trzeciej, które oczywiście kupiłem na internecie. Mówię, jakby ktoś się pytał. Te saszetki można dostać na internecie. No i nagram sobie dzisiaj ten odcinek za, tak jak wam mówiłem, co mieliście wbić 50 łapeczek do góry, co wtedy nagrywałem pierwsze saszetki Zingsów serii trzeciej i wbiliście aż ponad 100 łapeczek do góry, gdzie wam naprawdę bardzo dziękuję. Naprawdę dziękuję wam za te ponad 100 łapeczek do góry i tam było chyba 3,5 tysiąca wyświetleń lub nawet 4 tysiące, więc też wam dziękuję naprawdę. Myślałem, że nawet nie dobijemy tych 50, a tu patrzę ponad 100. Zobaczymy, może w tamtym odcinku dobijemy jeszcze do 150, ale na dzisiejszym odcinku właśnie za te 50 łapeczek, już właśnie co jest 100, otworzę sobie 5 saszetek Super Zingsów serii trzeciej i zobaczymy sobie, co tutaj wpadnie. Może wpadnie nie profesor, tylko Mr. King, ta najrzadsza figurka, która nawet chodzi po 300. 300 zł taka figurka chodzi. No i zobaczymy. Może mi się uda trafić. Może jakiś srebrny albo złoty. Lecimy. Pierwsza saszetka. Czekajcie, co to się... O, otworzyło się. Coś się nie chciało otworzyć. Już tu czuję jakiegoś Zingsa. Wymacałem. Jest ulotka. Nie będzie to niestety Mr. King, bo to będzie jakiś pomarańczowy Zings. Wyciągamy i uwaga, kto to jest? To jest chyba czekolada, z tego co widzę. Tabliczka czekolady. I on jest super bohaterem. Ma białe oczy. Oj, czekajcie, coś ostrość nie chce łapać. Chyba to jest tabliczka czekolady. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Mamy takiego Zingsa. Zobaczę, jak się nazywa. Tu jest ulotka. Czekajcie, tą ulotkę otworzę. Jak poszukam, zrobię na chwilę pauzę. Jak poszukam, to wam powiem, jak on się nazywa. A nie, zresztą nie muszę już szukać, bo go zobaczyłem w ostatniej chwili. Jest tu. Czok Szok się nazywa, czyli to jest chyba czekolada. Jak widzicie. Coś dzisiaj z ostrością coś nie tak. O, tu jest. W tym miejscu. Dobra, tak wygląda pierwsza figurka. Pierwsza figurka, teraz sobie otworzę drugą saszetkę. Tu będę z boku kładł figurki. Ta jakaś taka, jakaś gruba się wydaje. Może Mr. King będzie, bo to właśnie Mr. King się wydaje taki duży, jakby okrągły.
Widzę tam już jakiegoś Zingsa, chyba to będzie super bohater. To jest jeszcze ulotka. To jest inna chyba niż była wcześniej. Dobra, zaraz zobaczymy. I mamy takiego Super Zingsa. I kto to jest? Ma taką on jakby pokrywkę na górze. Taką rączkę tu się jakby trzyma. Ma też pelerynę, jakiś dziwny taki Zings. Tu jak kulka wygląda. Jest on super bohaterem też. Taki brązowy. Ja jeszcze tak dobrze nazw nie znam, bo te Zingsy niedawno właśnie wyszły dopiero na internecie. Mamy taką samą ulotkę. I zobaczymy, jak się nazywa. Nie wiem, ja tego Zingsa tu na ulotce nie widzę. Sprawdzałem z dwóch stron. Może ktoś napisać w komentarzu, jeżeli ktoś go widzi. Ja go nie widzę. Jeszcze pokażę wam z drugiej strony. Nie wiem, jak on się nazywa, nie widzę go. Taki dziwny, okrągły. Dobra, ale to nieważne. Lecimy sobie z następną saszetką. Zostały 3 do końca. Znowu mamy taką grubszą saszetkę. Zobaczymy, kto teraz będzie tu. Znowu jest jakiś pomarańczowy Zings. I kto to jest? Znowu zobaczcie, super bohater, już trzeci w dzisiejszym odcinku. Ma taką pelerynę. A to ja właśnie czułem coś go, wyczułem go po saszetce. Na pierwszy rzut oka myślałem, że to jest właśnie Mr. King, bo on jest taki też trochę okrągławy. Przepraszam. O, trochę się mi kamera potrząsła. Sprawdzę też, jak on się nazywa już przy okazji. O jest, znalazłem tego Zingsa. On się nazywa Wodi, czyli to jest pieniek drzewa i on walczy z sikierą, czyli to jest Axel, sikiera. To jest drzewo, się nazywa Wodi. Dobra, jeszcze zostały dwie saszetki do końca. Ta też jakaś taka gruba. Wszystkie saszetki chyba mi się wydają już grube. Uwaga, kto to jest? O, tu jest ten. Puszka z farbą, zobaczcie, tu nawet ma pędzel też, farba się wylewa. I mamy pierwszego Zingsa złego w tym odcinku. Jest on zły, ma żółte oczy. Pelerynę ma, jak widzicie, czerwoną. Tu ma nawet o szczotkę. Puszka farby. Puszka farby gdzieś tutaj była. Widziałam przed chwilą gdzieś. O, jest. Jak się nazywa, coś światło odbija. Nie będę przekręcał. Splater chyba Max. Tu jest.
No i ostatnia saszetka niestety została już z dzisiejszego odcinka. Zobaczymy, może będzie w ostatniej saszetce jakiś srebrny. Może wpadnie. Ale niestety nie będzie już żaden srebrny, bo to jest pianino. Jest pianino i to też jest super bohater. No i dobra, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zingsy, jak widzicie, wpadły same zwykłe. Nie było żadnego ani srebrnego, ani złotego, ani Mr. Kinga. Jeśli się wam oczywiście filmik spodobał, zostawcie łapkę do góry. Uderzcie tak o, uderzcie tam łapkę do góry i subskrypcję, ktoś jest nowy. O, przepraszam, kamerę. Prawie kamera by się wywróciła. No i dobra, trzymajcie się i cześć do następnych odcinków. Na razie.